Wczoraj, czyli 22 listopada, w Filharmonii Zielonogórskiej odbyło się podsumowanie piątego rankingu gmin województwa lubuskiego. Impreza prestiżowa, czego dowodem jest chociażby obecność marszałek województwa pani Elżbiety Polak. W jednej z kategorii wygrała również gmina Wschowa. Co to za kategoria?
No zanim o tym, to myślę, że warto podkreślić, że w rankingu tym faktycznie było kilka kategorii. Natomiast najbardziej prestiżową, taką podsumowującą właściwie wszystkie inne, był tak zwany główny wskaźnik rankingowy. I w tym wskaźniku wygrało miasto Żary przed Nową Solą, natomiast na tle 83 lubuskich gmin Wschowa wypadła, uważam, bardzo dobrze, bo zajęła zaszczytne 10. miejsce, więc zmieściliśmy się w pierwszej dziesiątce, zostawiając w pokonanym boju tak ważne ośrodki w województwie lubuskim jak Międzyrzec, Świebodzin, Sulechów i wiele, wiele, Słubice, wiele, wiele innych. Natomiast w jednej kategorii faktycznie zajęliśmy pierwsze miejsce, wprawdzie ex aequo z miastem Babimost. To jest kategoria dotycząca innowacyjności i uzyskaliśmy tytuł prymusa innowacyjności. I tutaj myślę, warto zaprezentować okolicznościowy dyplom, który faktycznie z rąk pani marszałek Elżbiety Polak z burmistrzem Babimostu wspólnie na scenie Filharmonii Zielonogórskiej mieliśmy okazję odbierać.
Kategoria Prymus Innowacyjności to nowa kategoria, która pojawiła się w tym rankingu gmin. Kiedy pani Elżbieta Polak zapowiadała zorganizowanie takiego rankingu, mówiła, że te nowe kategorie powstają dlatego, żeby pokazać, w którym kierunku gminy się rozwijają, ale też kierunek w ogóle rozwoju gmin w województwie. I pojawił się też taki argument, że zwycięzcy mogą być jakby nauczycielami, osobami, które gminy które mogą pokazywać innym gminom, w którym kierunku jak najlepiej się rozwijać. Czego inne gminy mogłyby się od nas nauczyć w tej kategorii?
W tej kategorii były oceniane, tak jak i we wszystkich innych, określone wskaźniki. W naszym przypadku docenione zostało to, że posiadamy ogólnodostępny, bezpłatny, bezprzewodowy punkt internetowy, czyli hotspot na rynku wschowskim, o który również obejmuje parter ratusza, jak również innowacyjne techniki zastosowane na naszej witrynie internetowej. Między innymi dostępność elektronicznej informacji w zakresie planowania przestrzennego, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, studium kierunków i uwarunkowań Przestrzennych również jest dostępne u nas na stronie, jak również inne strategiczne dokumenty, ale także mamy tutaj możliwość pobrania stosownych druków i wiele innych możliwości jakby korzystania z tej strony, co ułatwia na pewno kontakt urzędu z mieszkańcami. Natomiast czując satysfakcję z zauważenia tego, że na tle województwa lubuskiego wyróżniamy się, potwierdzę jeszcze nie samodzielnie, bo z Babimostem, odczuwam jeszcze pewien niedosyt i myślę, że to jest zadanie na najbliższe miesiące, bo ten tytuł do czegoś zobowiązuje i myślę, że nie ma jeszcze powszechnej wiedzy i świadomości, jakie możliwości ta nasza strona internetowa gminy daje wśród mieszkańców, wśród również przedsiębiorców działających na terenie naszej gminy i przed nami w tej chwili na pewno wielkie zadanie dotyczące jakby promocji informacji na temat tych innowacyjnych technik.
Zajęcie 10. miejsca w rankingu gmin to rzeczywiście jest ważne i wysokie miejsce. Czy Pana zdaniem są takie punkty w funkcjonowaniu gminy, które można by poprawić, a które w efekcie sprawiłyby, że ta nasza lokata byłaby jeszcze wyższa?
W tym głównym wskaźniku rankingowym brane pod uwagę były takie pozycje jak dochody gminy, wydatki inwestycyjne gmin, również wysokość środków pozyskanych z Unii Europejskiej, nie tylko na inwestycje, również w zakresie tej polityki społecznej, a także udział gminy w podatku PIT, czyli podatku dochodowym od osób fizycznych, ale także w podatku CIT, czyli podatku dochodowym od przedsiębiorstw, od firm. Myślę, że szczególnie dobrze tutaj wypadliśmy i to podniosło naszą pozycję rankingową w zakresie pozyskiwania środków unijnych. Realizujemy wiele projektów, jak również w zakresie w ogóle wydatków inwestycyjnych. Ostatnie lata to rekordowe wydatki w historii naszej gminy. Trochę gorzej i wypadaliśmy w zakresie dochodów, również tych właśnie w udziałach w podatkach. Aczkolwiek poprawiliśmy się w zakresie wpływów z tytułu podatku CIT, a zatem można powiedzieć, że przedsiębiorstwa, firmy działające na terenie naszej gminy w ostatnich 2 latach prosperują trochę lepiej niż w latach poprzednich, bo mamy większe wpływy z podatku dochodowego, czyli uzyskują zysk.
I myślę, to jest w tej chwili sfera, nad którą jeszcze dodatkowo trzeba pracować, czyli zwiększanie, wypracowywanie większych dochodów, w tym również dochodów tych podatkowych.
Czy takie spotkanie przedstawicieli gmin przy okazji podsumowania piątego rankingu gmin województwa lubuskiego jest okazją do wymiany doświadczeń między przedstawicielami?
Te spotkania rządzą się swoim scenariuszem. Gala ma określony scenariusz, kolejne wyniki były prezentowane, przeplatane wystąpieniem czy pani marszałek, czy nagrodzonych burmistrzów. Zawsze po tej oficjalnej części jest spotkanie takie w kuluarach, gdzie faktycznie można porozmawiać. Myślę, że największą wartością akurat tej drugiej części we wczorajszym spotkaniu była możliwość mojej osobistej rozmowy z panią marszałek Elżbietą Polak, która we Wschowie już kilkakrotnie gościła i która tak osobiście patronuje naszemu największemu projektowi, jakim jest rewitalizacja Starego Miasta we Wschowie. I właśnie na temat rewitalizacji rozmawialiśmy. Skierowałem w stronę pani marszałek już zaproszenie na takie zakończenie, podsumowanie projektu, które w przyszłym roku się odbędzie. To oczywiście nie mówimy dzisiaj o konkretnych terminach, ale wstępnie to zaproszenie zostało przyjęte. No, rozmawialiśmy oczywiście z innymi burmistrzami na temat, jak w ich przypadku wygląda realizacja dochodów czy wydatków inwestycyjnych, jakie projekty w tej chwili kończą, jakie jeszcze ewentualnie planują i tutaj myślę, że zdecydowanie można powiedzieć, że na tym tle nie mamy się czego wstydzić.